Dorwać bestię w RMF FM.
Imiona i nazwiska: Dennis Williams, Brian Winchester. Liczba ofiar: 1. Czas i miejsce zbrodni: 16 grudnia 2000 roku. Tallahassee, Stany Zjednoczone. Motyw: wyłudzenie pieniędzy z polisy na życie. Wyrok: Dennis Williams dożywocie zamienione na 30 lat pozbawienia wolności. Brian Winchester 20 lat więzienia.
Dorwać bestię w RMF FM.
Polowanie na kaczki, romans i aligatory. Historia zniknięcia Mike'a Williamsa, skromnego agenta nieruchomości, obfitowała w wiele niezwykłych szczegółów i została wyjaśniona dopiero po kilkunastu latach. A rozwiązanie zagadki jego śmierci okazało się jeszcze bardziej mroczne, niż się początkowo wydawało. Jerry Michael Williams, zwany przez wszystkich Mike'iem, urodził się 16 października 1969 roku na Florydzie. Był synem kierowcy autobusu i opiekunki pracującej w żłobku. Wraz z rodzicami i starszym bratem Nickiem mieszkał w przyczepie. Rodzice oszczędzali pieniądze, by zapewnić synom edukację w prestiżowej North Carolina Christian High School, a Mike i Nick pomagali im, pracując nocami w sklepie spożywczym. Mike był przewodniczącym samorządu studenckiego. Grał też w futbol amerykański i cieszył się popularnością w szkole. W trakcie studiów na Florida State University otrzymał pracę jako rzeczoznawca majątkowy w jednej z firm. Jej właściciel bardzo pozytywnie go oceniał. Także znajomi twierdzili, że Mike to ktoś naprawdę solidny, na kogo zawsze można liczyć. Ujmował się za słabszymi, nigdy nikomu nie odmawiał pomocy. Jeszcze w liceum poznał Denise Merrill, która była szkolną cheerleaderką. Zaprzyjaźnił się też z Brianem Winchesterem i jego dziewczyną, a później żoną Katie. Czworo przyjaciół wydawało się nierozłącznych. Razem bawili się po zajęciach, jeździli na polowania na kaczki, a do tego w tym samym roku, 1994, pary się pobrały. Krótko po ślubie Denise i Mike kupili dom, a w 1999 roku urodziła się Ansley, oczko w głowie tatusia. Mike miał dobrą pracę, kochającą rodzinę, a dla znajomych stał się wzorem człowieka sukcesu. Pracował dużo i ciężko. Mimo tego zawsze na pierwszym miejscu stawiał rodzinę. Nie odmawiał też sobie małych przyjemności, a jedną z nich były poranne polowania na kaczki. Pewnego dnia Denise zwróciła się do męża z pewną propozycją.
Co myślisz o tym, żebyśmy wykupili polisę na życie?
Może to i dobry pomysł. Zakręcę się koło tego tematu.
No przecież nie musisz. Znamy Briana. To najlepszy agent ubezpieczeniowy w okolicy.
W ten oto sposób małżeństwo wykupiło polisę na życie na łączną kwotę blisko 2 milionów dolarów, a ich pośrednikiem został wspólny przyjaciel, Brian Winchester. Krótko po tym Mike zwierzył się kolegom z pracy.
Wiecie, jak jest. Chcę, żeby moja rodzina była bezpieczna, gdyby coś mi się stało.
2 dni przed zniknięciem Mike i Denise spotkali się z matką i bratem Mike'a. Przedstawili im swoje plany na najbliższą przyszłość.
Chcielibyśmy, żeby Ansley miała rodzeństwo, a w przyszłym roku marzy nam się rejs po Hawajach.
No a przede mną jeszcze podróż służbowa na Jamajkę.
Z marzeń i planów jednak nic nie wyszło. 16 grudnia 2000 roku Mike Williams wstał o świcie, spakował sprzęt i udał się na polowanie nad jezioro Seminole. Wieczorem miał świętować z żoną 6. rocznicę ślubu. Tymczasem mijały godziny i Mike nie wracał. Około południa Denise zadzwoniła do swojego ojca, by mu o tym powiedzieć. Ten w towarzystwie Briana Winchestera, przyjaciela rodziny, ruszył nad jezioro. Mike zawsze polował w tym samym miejscu, dlatego mężczyźni wiedzieli, gdzie go szukać. Ale jedyne co znaleźli, to Forda Bronco należącego do Williamsa, a po pewnym czasie także jego łódź unoszącą się na wodzie. Rozpoczęła się wielka akcja poszukiwawcza z udziałem nurków, psów tropiących, a nawet helikopterów.
Nie mieliśmy w zasadzie żadnych informacji, poza tymi, że łódź jest pusta, a mężczyzna zniknął. Żadnych dowodów, niczego, co by sugerowało, że mogło dojść do przestępstwa.
Tak, po przejściu na emeryturę wspominał poszukiwania jeden z biorących w nich udział funkcjonariuszy. Mimo zimowych, trudnych warunków sumiennie przeczesano okolice jeziora. Niestety bez rezultatów. Śledczy założyli, że jeżeli Williams utonął, jego ciało wypłynie na powierzchnię maksymalnie w ciągu 7 dni. Tak się jednak nie stało. Poszukiwania były prowadzone aż do lutego, a mogłyby być jeszcze dłużej, gdyby Denise wyraziła taką wolę. Jednak wyglądało na to, że żona Mike'a pogodziła się z losem, czyli prawdopodobną śmiercią męża, i nie była przesadnie zainteresowana tym, jak zginął. Dzień po zakończeniu poszukiwań odbyło się nabożeństwo żałobne za duszę Williamsa. Denise wzięła sobie do serca wyjaśnienie, które przedstawił prywatny detektyw zajmujący się tą sprawą.
Myślę, że ciało Mike'a Williamsa zostało uwięzione gdzieś w gęstych wodorostach, a następnie zajęły się nim żerujące tu aligatory, a także żółwie. To dlatego nie mogliśmy znaleźć jego szczątków.
W czerwcu 2001 roku sędzia hrabstwa Leon przychylił się do wniosku Denise Williams o uznanie Mike'a za zmarłego. To pozwoliło świeżo upieczonej wdowie ubiegać się o pieniądze z polisy ubezpieczeniowej na życie. Na jej podstawie otrzymała niemal 2 miliony dolarów. Matka Mike'a, Cheryl, nie mogła zrozumieć tego, że jej synowa tak łatwo odpuściła. Kiedy jednak zaczęła z nią rozmowę na ten temat, Denise miała jej powiedzieć.
Dobrze ci radzę, nie drąż. W przeciwnym razie stracisz kontakt ze swoją wnuczką.
Cheryl była wstrząśnięta. Jak później wyznała,
W tym momencie doszło do mnie, że nie było żadnego wypadku, żadnych aligatorów, że ktoś coś ukrywał.
Matka Mike'a nie pogodziła się z zamknięciem sprawy zaginięcia jej syna. Kontaktowała się z mediami, które próbowała zainteresować tematem i z ekspertami, za wszelką cenę chcąc dowiedzieć się, co tak naprawdę się stało tego grudniowego strasznego poranka. Jej determinacja doprowadziła do tego, że w 2004 roku na jej wniosek ponownie otwarto śledztwo. W końcu pojawiły się też jakieś dowody. Z jeziora wyłowiono wodery, latarkę, kurtkę, czapkę i licencję myśliwską Williamsa. Ale stan znalezionych przedmiotów budził wątpliwości. Wyglądało na to, jakby przeleżały w wodzie najwyżej kilka dni. Do tego poproszeni o opinię herpetolodzy stwierdzili.
To niemożliwe, by Mike Williams padł ofiarą aligatorów. W tak niskich temperaturach te zwierzęta nie żerują. A nawet gdyby zdarzył się taki przypadek, powinny zostać fragmenty ubrań czy choćby strzępki tkanek. Tu nie ma niczego.
Jeden ze śledczych zaangażowanych w sprawę, Ronnie Austin, oznajmił wprost.
Mam silne przeczucie, że Mike nie zginął w jeziorze Seminole. Co więcej, to przeczucie podzielają wszyscy moi koledzy. Jak dla mnie jego zaginięcie to mocno podejrzany przypadek.
Ale śledztwo z 2004 roku było niezwykle trudne z powodu założeń pierwotnego dochodzenia. Wtedy nie uwzględniano wersji, że zniknięcie Williamsa mogło być spowodowane działalnością osób trzecich. Miejsce zbrodni nie zostało wówczas w żaden sposób zabezpieczone. Auto i łódź wróciły do rodziny Mike'a, a wszelkie potencjalne ślady zostały zatarte. Bez jednoznacznych dowodów śledztwo po raz kolejny ugrzęzło w miejscu. W 8. rocznicę zaginięcia Mike'a ponownie zostało zamknięte. Podczas gdy Cheryl Williams rozpaczała z tego powodu, Denise, wdowa po Mike'u, i jego przyjaciel Brian Winchester wzięli ślub. Ich otoczenie było zszokowane. Była żona Briana, Katie, też nie kryła swoich uczuć.
No cóż, nie jestem zaskoczona. Od dawna mieli romans, więc wiedziałam, że coś jest na rzeczy. Co mogę powiedzieć? Powodzenia.
Mimo że śledztwo zostało zamknięte, Cheryl Williams wciąż zabiegała o uwagę mediów. W 2005 roku jej losem zainteresowała się dziennikarka Jennifer Portman z Tallahassee Democrat, której artykuły wzbudziły na nowo zainteresowanie opinii publicznej tą sprawą. Na policję zaczęli się zgłaszać świadkowie, którzy twierdzili, że w dniu zaginięcia Mike'a widzieli na jeziorze Seminole Briana Winchestera. Tymczasem matka Williamsa wyznała, że napisała 200 listów do gubernatora. Jak się okazało, nie zostały one nawet otwarte i przeczytane. Jej oburzenie udzieliło się czytelnikom Tallahassee Democrat. Oczekiwany przez tyle lat przełom nastąpił w 2016 roku. 4 lata wcześniej Denise i Brian Winchesterowie rozstali się. W 2015 Denise złożyła pozew rozwodowy. Brian miał złożyć do sądu wycenę ich wspólnego domu. Termin mijał w sierpniu 2016 roku. Zamiast tego zrobił coś innego. Gdy Denise wsiadła do auta, którym miała pojechać do pracy, znienacka na tylnym siedzeniu pojawił się Winchester.
Mój Boże, Brian, czy ty celujesz do mnie z broni? Czego ty chcesz?
Prosiłem cię, żebyś nie składała tego cholernego pozwu.
Mógłbyś nie trzymać lufy na moich żebrach?
Jedź przed siebie i się nie odwracaj. Zniszczyłaś mi życie. Zabiję się przez ciebie!
Po godzinnych pertraktacjach Brian zgodził się wysiąść z auta, a Denise zadzwoniła na policję. Mężczyzna został aresztowany i oskarżony o porwanie z bronią w ręku. Jako że od dawna był pod lupą śledczych, ci postanowili to wykorzystać.
Panie Winchester, proponujemy panu ugodę. Nadzwyczajne złagodzenie kary w zamian za pana opowieść, co dokładnie zdarzyło się 16 grudnia 2000 roku.
Taktyka poskutkowała.
To ja zabiłem Majka. Uknuliśmy to z Denise. Mieliśmy romans i zaślepiło nas uczucie. No i polisa na życie. Zamordowałem swojego przyjaciela.
Okazało się, że zakusy na życie Williamsa były już wcześniej. Jednak pierwsza akcja mająca na celu zamordowanie Mike'a została w ostatniej chwili odwołana przez wahającą się Denise. 16 grudnia kobieta nie miała już skrupułów i wraz z kochankiem zrealizowała swój plan. Brian opisał, jak razem z Mike'iem wypłynęli na jezioro i jak popchnął przyjaciela do wody. Gdy ten walczył o życie, Brian zastrzelił go. Następnie zakopał jego ciało kilka kilometrów od domu rodzinnego ofiary. Brianowi Winchesterowi groziło 45 lat za porwanie z bronią w ręku i próbę morderstwa byłej żony. Finalnie w grudniu 2017 roku został skazany na 20 lat pozbawienia wolności. Dzień po ogłoszeniu wyroku policja wydała oświadczenie.
Na końcu ulicy Gardner Road w północnej części hrabstwa Leon odnaleźliśmy szczątki mężczyzny. Badanie DNA wykazało, że jest nim Mike Williams, który rzekomo miał zginąć na jeziorze Seminole. Dodam jeszcze, że według naszych wszelkich danych Mike Williams padł ofiarą zabójstwa.
Trudno uznać, że Cheryl Williams triumfowała po tym oświadczeniu, jednak z całą pewnością matce Mike'a poniekąd ulżyło.
Przez 17 lat mówiłam wszystkim, że mój syn nie utonął. Nikt mi nie wierzył. Teraz wreszcie mogę go pochować.
8 maja 2018 roku, gdy Denise Williams wychodziła z pracy na Uniwersytecie Stanowym Florydy i zamierzała świętować 19. urodziny córki, otoczyła ją policja. Kobieta została oskarżona o morderstwo pierwszego stopnia, o przygotowanie zbrodni i współudział. Mimo że to Brian nacisnął na spust, samo zabójstwo miało być pomysłem Denise. Przez cały proces kobieta nie zabrała głosu. W lutym 2019 roku została skazana na dożywocie.
Półtora roku później sąd uchylił wyrok skazujący za morderstwo i zamienił karę dożywocia na 30 lat pozbawienia wolności za udział w przygotowaniu zabójstwa. 5 miesięcy po ogłoszeniu wyroku córka Denise i Mike'a, Ansley, otrzymała wszystkie aktywa z majątku zmarłego ojca oraz pieniądze z ubezpieczenia należące wcześniej do Denise, pod warunkiem, że nie przeznaczy ich na pokrycie kosztów związanych z procesem matki. Młoda kobieta całym sercem wierzyła w niewinność Denise, uważając, że Brian Winchester działał sam. Jej postawa była kolejnym ciosem dla Cheryl Williams, która zeznała w sądzie.
Przez Denise straciłam nie tylko syna, ale i wnuczkę. Mimo to wierzę, że było warto tyle lat toczyć bój o sprawiedliwość. Mój syn był dobrym człowiekiem. Kochał swoją rodzinę. Każdej nocy, gdy zasypiam, widzę go, jak walczy o życie na jeziorze. Jak błaga o pomoc, a ja nie mogę go uratować. Ta wizja będzie mnie prześladować do końca życia.
Poznaj sekrety największych zbrodniarzy świata. Dorwać bestię w RMF FM.